Cześć Wam wszystkim. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić na pierwszy film z nowego sezonu poszukiwania i poławiania bursztynu. Co Wam dużo będę mówił. Całość odbyła się w nocy. Czekałem na to kilka dni. Obserwowałem pogodę i w końcu wyruszyłem. Udało się. Na plaży byłem o 22. Całość trwała do 4 rano. Poszukiwanie całe. To, co mam na dłoni, to jest mała garstka tego, co złowiłem. Resztę zobaczycie w filmie, oczywiście. I na koniec filmu będzie podsumowanie. Miałem takie szczęście, że się w głowie nie mieści. Byłem w odpowiednim czasie, w odpowiednim miejscu. No i byłem sam. No udało się. Ja Was zapraszam na film. Miłego oglądania. Trzymajcie się. Słuchajcie, no cierpliwi zostaną wynagrodzeni. Stoję tutaj, jest prawie pierwsza w nocy, ale zaczęło coś tutaj fajnego wyrzucać. Kurczę, no nie chce mi się iść do domu, a ja jutro do pracy muszę iść. Ajajajaj. Niedobrze. Zobaczcie. No kurczę. Nie, no ja tutaj zostaję. Trudno. To mówi samo za siebie, żeby tutaj zostać i dalej szukać. Wiatr wieje po uszach i nie tylko. Ale przyjemność jest zbierania. Nareszcie się ruszyło. Tyle czekania i w końcu jest. Ja cież nie mogę. Zobaczcie, jaki piękny. To się nazywa strzał. Jestem tu sam. Samiutki jak palec. Zaczyna się. Jest znowu, zobaczcie, kolejne bryłeczki. Pięknie. Tu jest, tu jest i tu jest. Jest ten kawałeczek. A tak to wygląda przy świetle latarki. Z białym światłem. Mnóstwo syfu. Patyków.
Dobra, i znowu wybierać. Tu jest. Tu, tu. Zobaczcie, jakie piękne kawałeczki. Sypie, w końcu dało. I to jest początek sezonu. Powiem wam, mam nadzieję, że tak będzie cały sezon i będziecie mieli co oglądać. Słuchajcie, jestem sam, muszę zacząć działać, bo zaraz ktoś tu może przyjść. Zobaczcie, co tu się dzieje. Szybko, szybko, szybko. Teraz muszę działać szybko. Słuchajcie, no kurczę miałem. Cholera, uciekł mi. O, jest. Ale piękny. Dwa razy mi uciekł. Jest. Sypie. Jest kolejna bryłeczka. Jednak daję dalej. Nie ma co się poddawać, trzeba działać. Każdy kasior daje ładny kawałeczek. W naszym morzu nie tylko można znaleźć butelkę plastikową, folię, bursztynek, patyki, ale i też kraby. Bardzo duże. Kurczę. Ten już jest martwy. Trochę se poleżał na dnie, bo już ma pąkle na sobie. <laughs> Ale powiem wam, znalezisko niezłe. Kurczę. Jak na Karaibach.
Kolejny raz to mówię, ale ja stąd nie wyjdę, no. Jak będzie tak dalej, będę tu siedział do białego rana. No zobaczcie. Co rusz jakieś trafienie. Większy, mniejszy, ale jest. Pięknie księżyc świeci. Praktycznie spełnia. Niesamowity widok. No kamerka tego nie pokazuje. O, przepięknie. Zobaczcie, kolejna garść bursztynu. O, jeszcze. Muszę wam powiedzieć, że do domu nie pojechałem. Co chciałem odejść, to cały czas dawało bursztyn. Teraz też znowu dało. Zobaczcie, jak ja mam odejść. Dzisiaj będę siedział do rana. Trudno, jutro będę w robocie śnięty, ale jednak warto. Zobaczcie, jaki ładny kawałeczek. Idę dalej. Kawałek za kawałkiem. No już jest pierwsza w nocy, a ja jeszcze siedzę i szukam, o, takich kawałków. I one są. I nie pozwalają mi iść do domu. Najgorsze, co może być. Zobaczcie, no mnóstwo tego jest. O, proszę. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. A tak wygląda przy świetle. O.
Dobra. To jest ostatni kasiorek i uciekam do domu. I kolejna mała garstka. Jeszcze ukryty. On jeszcze się ukrywa. Zobaczcie. Ja wracam do domu i po drodze zbieram takie kawałeczki. Ale te kawałeczki są za małe, żeby je zbierać przy latarce UV. O. Zdarzają się większe. Tak jak tutaj. Aż żal odchodzić do domu. Ale niestety jutro do pracy. <laughs> Nie dojdę do domu, uwierzcie mi. Nie dojdę do domu. No i jedna z najmilszych rzeczy, podsumowanie. To jest efekt nocnego poławiania 6-godzinnego. Nie było łatwo, ale się udało. Są mniejsze, większe bryłeczki. Wy się trzymajcie, do następnego, do zobaczyska, cześć.